Hej, hej, hello! Witajcie na moim kanale Podróżuj z Moniką. E, właśnie znajduję się na Rugii, na wyspie Rugia, e, dokładnie w miejscowości Baabe. E, tutaj jest stacja kolejki wąskotorowej. E, właśnie czekamy na przystanku. Wyruszamy o dwunastej pięć i jest to bardzo fajna atrakcja turystyczna e, tego rejonu. Kolejka jeździ z prędkością maksymalną trzydzieści kilometrów na godzinę przez wyspę, przez wiele miejscowości. My dzisiaj wybieramy się do Binz i jeździ tak już od stu dwudziestu pięciu lat. Tak, zobaczymy, jak będzie. Przyjechał Roland, wsiadamy. Jupi, siedzimy w wagoniku pociągu parowego, który pokonuje całą trasę, to jest dwadzieścia cztery kilometry w dobrą godzinę. My ruszamy z drugiej stacji. Podróż zaczyna się od małej miejscowości Küren. My ruszamy z Baabe.
E, Myślę, że będą to niezapomniane wrażenia mm, i cofnięcie się w czasie, <laughs> w czasy takie historyczne, e, bo na co dzień e, no, nie mam tak okazji jeździć tego typu pociągami, więc myślę, że będzie wesoło i spotkanie z naturą jest tutaj naprawdę wyjątkowo. Myślę, że przejażdżka taką kolejką oferuje pasażerom nie tylko przeżycia techniczne, ale także mnóstwo romantyzmu kolejowego. <laughs> E, Chciałam dodać, e, że dokładnie to znajdujemy się w Niemczech, na wyspie Rugii. I em, jest to wyspa, e, no, taka właśnie wyjątkowa, jest tutaj dużo natury. E, Jadąc tu kolejką też będziemy przejeżdżać przez kilka miejscowości. E, Za niedługo będziemy w Selinie, mm, a następnie jedziemy do Binz, czyli centrum, powiedzmy, tej wyspy, gdzie tętni najbardziej życie. E, Końcowa stacja znajduje się w Putbusie. E, Tutaj mieści się również lokomotywownia i warsztat wagonowy. No i ta cała podróż prowadzi przez typowy wyspiarski krajobraz, alejami obsadzonymi drzewami, masami wiosek, łąkami i polami. E, Będziemy przejeżdżać przez znane kurorty, e, które są położone w bezpośrednim sąsiedztwie Morza Bałtyckiego. E, Jak to w Niemczech mówią na Morze Bałtyckie Ostsee. E, Po niemiecku Rasender Roland, czyli e, pędzący Roland. Jak już wspomniałam, wspominałam, jest to kolej wąskotorowa z lokomotywami o napędzie parowym. E, I w zasobach tej kolei jest aż dziewięć lokomotyw napędzanych parą oraz dwa diesle. I na obecnym odcinku przeważa w dużej mierze ruch turystyczny. Dawniej cała kolej licząca około sto kilometrów przewoziła głównie płody rolne. Kolej ta jest całoroczna. E, Nasza podróż e, zaczyna się e, w Baabe, kończy się w Binz. E, Jest to odcinek piętnaście kilometrów i za taką podróż w jedną stronę e, zapłaciłam sześć euro, w dwie strony dwanaście.
Ale nie.
W Niemczech.
Mi ukradli, ale ci obcokrajowcy. Bo, bo ten, na dworzec jechałam.
A, y, rowerem i potem przesiadałam się na pociąg, nie?
E, właśnie tutaj na łonie natury widzimy lasy, naturę. Jest rewelacyjnie, warto tu przyjechać Rolandem dookoła Rugii. E, na szczęście jeszcze nie pada deszcz, bo dzisiaj pogoda troszkę na Rugii nie do końca sprzyjająca, ale i tak było fajnie. Tak.
Wiesz.
Tak, zaliczyłyśmy przejażdżkę Rolandem. E, bardzo nam się podobało. Mimo pogody jest wietrznie, jak widać, słychać niebo pochmurne, ale mimo wszystko i tak jest fajnie. Najważniejsze, że nie pada. I właśnie teraz e, przechodzimy przez e, Hauptstrasse, ulicę. E, z naj-, jest tutaj najwięcej sklepików i restauracji, e, knajpek. E, tutaj można też kupić fajne pamiątki, nawet mewy, e, spotkać. E, no tak, tutaj nieopodal już jest morze, więc, e, za chwilkę znajdziemy się na plaży i zobaczymy molo. E, tak, właśnie już wchodzimy na molo w Binz. No, szkoda, dzisiaj właśnie mm, nie wygląda to tak pięknie kolorowo. E, niebo jest szare, e, jest dużo chmur i jest dość silny wiatr. No ale zobaczymy. Wygląda to na razie tak, ale mimo wszystko i tak fajnie. O, i przypłynęła właśnie pod molo biała flota, mm, która organizuje żeglugi, e, przybrzeżne, wycieczki. Na przykład, e, można popłynąć do Sassnitz i zobaczyć właśnie z tego statku wybrzeże klifowe. E, byłam kiedyś na takiej wycieczce właśnie tym statkiem, więc bardzo polecam. Widoki są błogie. A tutaj proszę, o, ktoś tutaj surfuje, jeździ na desce, ale pierwszy raz widzę coś takiego. Jakaś nowość w tym sezonie. Deska z napędem.
Tak, teraz widzimy piękną plażę w Binz, y, z koszami, gdzie można sobie wypocząć. Y, naprawdę bardzo fajna plaża. A tutaj zbliżamy się do Kurparku, czyli do parku uzdrowiskowego w Binz, który jest integralną częścią promenady i ma go-, bogatą historię. E, znajduje się tam zespół architektoniczny, w którego skład wchodzą Kurhaus, to jest hotel, e, Kurplatz, plac uzdrowiskowy z pawilonem, pergolią i Wandelhallen. E, I Kurpalác powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Jest miejscem wielu wydarzeń, koncertów i festiwali. Szczególnie w sezonie letnim, od maja do września dzieje się tutaj dużo. I został on, e, wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Tak. A teraz właśnie będziemy przechodzić przez promenadę. E, bardzo ładne, ciekawe miejsce w Binz. Z jednej strony morze, plaża, a z drugiej, e, bardzo ładne wille ubudowane w stylu takim nadmorskim. E, żaden inny kurort na wyspie, e, Rugia, e, nie oferuje, e, tak dużo jak właśnie tutaj to miasteczko. E, oferuje życie na plaży, ale także doskonałe możliwości, aby po prostu żyć dniem, spacerować, przechadzać się i zapomnieć o czasie. E, kurort, molo i ponad czterokilometrowa promenada nadmorska z licznymi przestronnymi ławkami i historycznymi straganami lokalnych i międzynarodowych rzemieślników, przytulnymi kawiarniami i wspaniałymi widokami na rozległe morze. E, zachęca do podziwiania i spacerowania właśnie w tym miejscu. I tutaj na tej promenadzie oraz na głównej ulicy Hauptstrasse w Binz można zrobić zakupy. E, naprawdę jest tutaj dużo fajnych, ciekawych rzeczy, e, pamiątek, a na deptaku artystycznym z jego galeriami i warsztatami, sklepikami można przyglądać biżuterię, obrazy, zdjęcia artystyczne, ceramikę oraz rękodzieło.
I aby móc mieszkać w sposób odpowiedni dla swojej pozycji społecznej, budowano reprezentatywne wille w pobliżu plaż. I tak narodziła się architektura nadmorska, czyli białe wille z uroczym połączeniem różnych elementów stylowych. Bogato zdobione balkony, filigranowe szczyty, loggi i werandy, wykusze i wieżyczki są typowe dla architektury nadmorskiej, która w Binz do dziś e, zachowała się w dużej liczbie w oryginalnej formie. Tak, w tym miejscu znajduje się wiele restauracji oraz knajpek. E, możemy tutaj zjeść e, regionalną rugeńską przekąskę, tak zwane Fischbrötchen e, albo chips and fish. Mm, tak, zjeść bardzo dobre lody włoskie i nacieszyć się tutaj właśnie morzem, przyrodą i taką elegancją tego miejsca. A tutaj na promenadzie jest właśnie jeden z moich ulubionych barów, Sky Bar, taka restauracyjka na dachu hotelu Arcona. Z góry wygląda to tak. I w środku też jest bardzo ciekawie, w takim nowoczesnym stylu urządzony bar. Czasami są też imprezy. Jest naprawdę bardzo fajnie, ciekawie. Tak, ten bar znajduje się przy samej plaży, na dachu hotelu i właśnie można spotkać takich intruzów, głodomorów.
Taki ar- arbuzek ci lata.
<laughs>
Zobacz, ma dziób upieprzony czerwonym.
Tak, i całe centrum miasta Binz wygląda właśnie tak, dookoła wille, w tym właśnie takim eleganckim stylu, wiele hoteli, restauracji. Tak, jest to taki mm, urokliwy rejon. Wygląda wyjątkowo.
Tak, po drodze tak krążąc dookoła właśnie tych wszystkich restauracji, aż dopadł nas głód i weszliśmy do jednej właśnie z restauracji, e, Food Market. I o, jesteśmy tu pierwszy raz, ale restauracja zrobiła na nas naprawdę wrażenie w nowoczesnym stylu i jedzonko naprawdę smakowało. Pizza była bardzo smaczna. W Binz jest wiele również, y, fajnych, y, miejsc, ogrodów, y, parków i jezioro, na przykład Schmachtersee. Mm, jest tutaj też dużo natury. No i oczywiście morze, Ostsee. A my już jesteśmy z powrotem na dworcu i będziemy czekać na Rolanda. Będziemy wracać z powrotem do domku. O, jest i Roland. Zaraz wsiadamy.
No tak, wracamy teraz z powrotem do Baabe. E, wracamy Rolandem. Wycieczka naprawdę była udana, byłyśmy w Binz. Było bardzo fajnie, mimo pogody. Dzisiaj jest troszkę pochmurnie, ale mimo wszystko i tak jesteśmy zadowoleni z wycieczki. Warto przyjechać się Rolandem. Jest to naprawdę bardzo miłe doświadczenie. Na łonie natury, jak widać. Na szczęście deszcz nie pada. Tak, jest nasz luz.
Jeżeli chcecie wybrać się ze mną w kolejne moje podróże, e, dookoła wyspy Rugii, to zachęcam do, e, zajrzenia na mój kanał. E, tam są filmiki właśnie o Rugii, na przykład, e, Selin, dokładniejsza opowieść o mieście Binz i wiele, wiele innych fajnych miejscowości i wycieczek. A póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa, pa!